Dzisiaj zajmiemy się tym, czy Jezus naprawdę zmartwychwstał. Cześć, ja jestem Tomek, to jest kanał Kamyk w Bucie. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, zrób to teraz, to nie ominą Cię kolejne odcinki. Lajkujcie, komentujcie, podawajcie dalej, a my jedziemy, bo temat jest bardzo ciekawy. Czy Jezus Chrystus naprawdę zmartwychwstał? Czy jest prawdą to, co mówi Ewangelia na przykład Mateusza w rozdziale dwudziestym ósmym, werset piąty, szósty? Wtedy anioł odezwał się i rzekł do niewiast: wy się nie bójcie, wiem bowiem, że szukacie Jezusa ukrzyżowanego. Nie ma go tu, bo wstał z martwych, jak powiedział. Zanim jednak przejdziemy do odpowiedzi na pytanie, dlaczego grób był pusty i nad, an, przejdziemy do analizy różnych teorii alternatywnych do zmartwychwstania, chcę, abyśmy najpierw poznali ten kontekst historyczny. Czyli tak, Jezus zostaje em, przez Piłata skazany na śmierć, przez, na śmierć krzyżową. Przed samą, samym ukrzyżowaniem Rzymianie mieli taką obrzydliwą tradycję biczowania swoich więźniów, swoich skazańców. I tak samo stało się z Jezusem. Jezus został ubiczowany, ale nie był ubiczowany zwykłym jakimś batem, tylko do, do takiego biczowania Rzymianie używali tak zwanego flagrum, które składało się z kilku rzemieni, w które były wplatane różne twarde przedmioty, takie jak kulki metalowe lub kawałki kości na przykład, lub jakieś inne twarde elementy, które przy uderzeniu miały jeszcze wyrywać tkankę z pleców, czy, czy tutaj gdzieś barków, czy niżej nóg, ud, gdziekolwiek został trafiony więzień. Miały powodować takie bardzo duże, krwawiące rany, wyrywać mięśnie. Niektórzy antyczni historycy opisują tą brutalność w taki sposób, że było widać żyły, było widać fragmenty kręgosłupa, kości, wnętrzności, więc przez takie cierpienia musiał przejść nasz Pan Jezus Chrystus. Potem został zaprowadzony na Golgotę, gdzie został przybity do krzyża. Na tym krzyżu umarł, został złożony do grobu przez Józefa z Arymatei i potem Rzymianie zabezpieczają grób. Zasunięty jest ogromny kamień, około dwutonowy kamień, jest zasunięty na wejście do grobu. Na, na kamień jest nałożona rzymska pieczęć, więc kamienia nie da się ruszyć. I przed jeszcze tym kamieniem jest zostawiona rzymska straż do tego celu. Trzy dni później zastajemy grób otwarty, pieczęć zerwana, żołnierzy nie ma. I co się stało? Jest kilka alternatywnych teorii na temat tego, dlaczego grób był pusty i chciałbym teraz króciutko je omówić. Pierwszą z tych alternatywnych teorii jest teoria niewłaściwego grobu, czyli rzekomo kobiety, które szły później trzeciego dnia do, do grobu, by umyć ciało Jezusa, poszły nie do tego grobu, gdzie Jezus był złożony. Jest to bardzo naciągana teoria, ponieważ jeżeli one były przy, były świadkami złożenia Jezusa do grobu, no to trzy dni później wiedziałyby, gdzie, do którego grobu z powrotem pójść. Ale nawet jeśli kobiety poszły nie do tego grobu i zaczęłyby rozpowiadać nieprawdę, bo byłby to zły grób, no to władze, które wiedziały też dokładnie, gdzie Jezus został złożony, bo sami zapieczętowali grób, poszliby i pokazali prawdziwy grób. Jak widzimy, ta teoria kompletnie nie trzyma się kupy. Drugą, dosyć naciąganą teorią jest teoria zbiorowej halucynacji. W Nowym Testamencie czytamy, że Jezus po zmartwychwstaniu objawiał się pięciuset ludziom i apostołom. W tamtym czasie po pierwsze można było zweryfikować tych ludzi i zadać im pytania, ale nawet jeśli, no to e, biorąc pod uwagę prawdopodobieństwo wystąpienia zbiorowej halucynacji przez czterdzieści dni u wszystkich pięciuset osób w tym samym czasie o tej, o te, o tej samej osobie e, i nie byłoby tam żadnych jakichś różnic w tej halucynacji, byłoby prawdopodobnie jeszcze większym cudem niż sam cud zmartwychwstania. E, Możecie zapytać jakichś profesorów, profesorów, profesorów yy, psychologii i oni wam to potwierdzą, że, że taka zbiorowa halucynacja po prostu nie może się wydarzyć. To, to po prostu nie ma szans na takie coś. Więc tą wywalamy do kubła. Trzecia to teoria omdlenia, czyli że Jezus po prostu zemdlał na krzyżu i yy, po trzech dniach w grobie się wybudził, ale zastanówmy się nad takim dosyć niedorzecznością tej, tej teorii, ponieważ wyobraźmy sobie, że, że po takim biczowaniu, o którym mówiłem wcześniej, po ukrzyżowaniu, po tym, że Jezus jeszcze, e, czego nie mówiłem, o czym możemy wyczytać sobie w Nowym Testamencie, został złożony taki, przebity włócznią, został złożony do grobu, owinięty płótnami, obwinięty różnymi maściami, wonnościami, około trzydzieści kilogramów takich maści było nakładanych w kulturze żydowskiej w tamtym czasie. Taki Jezus po trzech dniach spędzonych w zimnym grobie, wyczerpany, budzi się, ściąga to wszystko, odwala kamień, pokonuje żołnierzy i ucieka, ludzie go widzą i on w ogóle nie widać po nim kompletnie śladów i zmęczenia, ani ubiczowania. No, jest to niedorzeczne i po prostu spuśćmy nad tym kurtynę milczenia. Przejdźmy dalej. Kolejna z teorii to taka, że uczniowie wykradli ciało Jezusa z grobu. I tutaj mamy dwie opcje, co mogłoby się wydarzyć, obie równie niedorzeczne, yy, zaraz się o tym przekonacie. Pierwsza to taka, że jedenastu przychodzi apostołów, tych rybaków, do tych właśnie żołnierzy i pokonują tych doborowych szesnastu rzymskich żołnierzy, którzy są No, trenowanymi mordercami, zabójcami, przychodzi do nich garstka rybaków, pokonują ich, odwalają kamień, wykradają ciało i nikt nic nie wie, co się dzieje. Niedorzeczne. Nie, nie ma w ogóle szansy, że takie coś się mogło wydarzyć. Inna znowu jest teoria, w tym podteoria taka, że uczniowie cicho podeszli, kiedy Rzymianie spali i weszli do grobu i wykradli ciało. Oczywiście jest to równie niedorzeczne, albo i bardziej niedorzeczne niż to pierwsze, ponieważ ci żołnierze nie mogli pójść spać. Nie mogli wszyscy pójść spać. Oni spali takimi jakby turami i ci śpiący byli w takim półokręgu dookoła wejścia do, do grobu, do tego kamienia. Czyli żeby wejść do grobu, musieliby przejść po tych śpiących żołnierzach, po cichuteńku odwalić dwutonowy kamień, po cichu go odłożyć gdzieś na bok i wynieść ciało. No, musicie przyznać, że jest to również niedorzeczne. Inną teorią jest taka, że to władze przeniosły ciało Jezusa. Tacy sprytni byli. Tylko że kompletnie się to nie trzyma kupy, bo y, kiedy już Maria Magdalena i później apostołowie zaczęli rozpo- rozpowiadać ludziom naokoło, że widzieli zmartwychwstałego Jezusa, no to co by zrobiła władza, która chciała udowodnić za wszelką cenę, że Jezus nie zmartwychwstał? No pokazaliby po prostu ten prawdziwy grób i ciało Jezusa. To się nie wydarzyło, czyli władze nie wykradły ciała, oni nie zmienili lokalizacji y, spoczynku Jezusa Chrystusa. I ostatnią, którą dzisiaj przedstawię teorię, jest teoria tego, że ktoś podszył się pod Jezusa Chrystusa. Dla niektórych jest to nawet, nawet ciekawy pomysł, dla mnie nie za bardzo, bo przecież od razu wiadomo, że uczniowie, którzy spędzili trzy lata z Jezusem blisko, yy, oni razem jedli, razem spali, spędzali każdą chwilę razem, znali się bardzo dobrze, można powiedzieć, że znali się jak łyse konie i teraz jakiś niby sobowtór by przyszedł i zaczął im e, podszywać się pod, pod ich mistrza, od razu by przecież e, wiedzieli, że to, że to nie on, już by poznali jego, jego brak tej mądrości, jego głos, no cokolwiek. No, to, to nie ma sensu, kompletnie nie ma sensu. Jak już wywalimy do kosza te wszystkie alternatywne teorie na temat pustego grobu, to zostaje nam jeden fakt historyczny. Jezus Chrystus zmartwychwstał. On zmartwychwstał i żyje. I dzisiaj oferuje zbawienie tobie za darmo. Dzisiaj możesz zawołać do Niego, poprosić Go o zbawienie, bo Biblia mówi, zapłatą za grzech jest śmierć. Ktoś musi umrzeć za grzech. Jezus Chrystus podjął decyzję, że On umrze za mnie, za ciebie. Ja poprosiłem Go o zbawienie kilka lat temu. Ty możesz zrobić to teraz. Możesz poprosić Jezusa, by uratował cię przed piekłem już dziś, już teraz i On to zrobi w tej sekundzie, kiedy Go poprosisz o to. Nie zwlekaj.